Rozmawiam z panią Ciecieręgą Gazdową. Pani w Gorlicach jest od roku.
1959.
Urodziła się pani gdzie?
Urodziłam się w Kozłowie koło Dębicy.
I zapewne szkoła podstawowa, potem liceum gdzie?
Liceum w Dębicy, liceum ogólnokształcące w Dębicy imieniem właśnie Władysława Jagiełły. Takie elitarne liceum, bo dawniej znaczy gimnazjum czy liceum, dawniej tak nie chodziła młodzież wiejska do szkół średnich, więc byłam pierwszą dziewczyną z tej wsi, która poszła w ogóle do szkoły i jeszcze do liceum, gdzie były męskie klasy, żeńskie klasy i byłam jedyną dziewczyną ze wsi w ogóle w całej tej szkole żeńskiej. Także że taka była sytuacja. Chodziło się do szkoły zawodowej przeważnie, no ale z tej mojej wsi to raczej dziewczyny nie robiły.
A co skłoniło rodziców, że panią...
No miałam bardzo światłego ojca, który, jak właśnie mówiłam, był sołtysem, bardzo się liczyła wieś z nim, bo jak coś Ciecieręga tam zarządził i starał się o elektryczność, potem o gaz, to wszystko organizował, jakiś tam pomoc.
To były lata,
To były lata i ten, no lata już socjalistyczne, co ja pamiętam, już po wojnie.
czyli lata 50.
Tak, 50. po wojnie. Ojciec mój prowadził zespół teatralny, wystawiali sztuki, żeby zarobić na odbudowę kościółka takiego małego, który był w sąsiedniej wsi. I proszę?
Dlaczego odbudowę? Coś się stało?
No bo był zniszczony w czasie okupacji, zwłaszcza w czasie jak wojska radzieckie przyszły, to nie wiem, czy to można mówić, to tam była po prostu, trzymali konie w tym kościółku takim drewnianym.
Aha. No tak.
I żeby to odbudować, żebyśmy mieli bliżej do kościoła, no to robili te przedstawienia, jeździli po wsiach sąsiednich i pieniądze.
A pani miała rodzeństwo?
Tak, tak.
A rodzeństwo też zostało wysłane do szkół?
Rodzeństwo zostało wysłane do szkół, ale nie wszystkie dziewczyny, byliśmy same 4 dziewczynki, więc siostra jedna poszła od razu do pracy, bo zaczęła chodzić do szkoły, ale jej coś tam nie bardzo się powiodło. Druga skończyła liceum ogólne, a trzecia szkołę wieczorową.
Po liceum dębickim co dalej było?
Poszłam na studia do Wyższej Szkoły Pedagogicznej do Krakowa na Wydział Przyrodniczo-Geograficzny, specjalność geografia. I ukończyłam w 58 roku studia magisterskie i poszłam do pracy. Pierwszy rok pracowałam w sąsiedniej wsi, mojej sąsiedniej wsi, w Paszczynie, w szkole podstawowej. Uczyłam geografii.
Po roku przeniosłam się do Gorlic i tu potem wyszłam za mąż.
Pierwsza praca w Gorlicach to?
No, to zostałam kierownikiem internatu zespołu, znaczy Technikum Ekonomicznego. Później szkoła nazywała się Zespół Szkół Ekonomicznych. Szkoła mieściła się przy rzece Ropie, dzisiaj tam jest WSS. A później został.
A internat?
A internat na ulicy Węgierskiej 13. W budynku takim pożydowskim, gdzie wszystkie pokoje miały wejścia, drzwi wejściowe, tak, jak w tych domach pożydowskich, tak samo tu tak było w tym, co ja mieszkam teraz.
Czyli jak były?
Z pokoju do pokoju się przechodziło, tak, taka, no.
Aha, amfilada.
Taki był dość zaniedbany budynek, oprócz tego była wybudowana kuchnia i świetlica i jadalnia, oddzielnie wolno stojący budynek.
Ile dzieciaków mogło?
Dzieciaków było po 50 albo 60, to zależy.
O, to spora już.
Tak, spora grupa. Na początku w oddzielnej części budynku byli też chłopcy.
Mhm.
Ale to tylko było 2 lata, a potem już były tylko dziewczynki. Było bardzo dużo młodzieży właśnie z powiatu jasielskiego, bo tam nie było technikum ekonomicznego, przyjezdnej młodzieży.
Pani jako kierowniczka, jeszcze jakaś kadra wychowawcza?
Tak, tak, była jeszcze dwie wychowawczynie. Jak przyjechałam, to w ogóle jak grono mnie zobaczyło, bo przyjechałam na konferencję, jak mnie grono zobaczyło, to stwierdziło, że się taka osoba nie nadaje absolutnie, bo byłam młodą dziewczyną, a tymczasem to jednak stanowisko takie, no. Ale potem, kuratorium stwierdziło, że się właśnie nadaje i już ja się specjalnie nie przejmowałam tym, tylko
Długo pani tam pracowała?
gdzie?
No w internacie.
No pracowałam, no długo, długo pracowałam do 3 lata przed emeryturą, kiedy zaczęto przebudowywać już internat i przystosowywać na klasy lekcyjne, to ja wtedy zostałam pedagogiem szkolnym. 3 lata przed emeryturą. I potem poszłam w
3 lata przed emeryturą. A emerytura?
92 roku poszłam na emeryturę.
Pani Stefanio, a chciałabym jeszcze...
A jeszcze w czasie emerytury założyłam wspólnie z koleżanką szkołę policealną o kierunku informatyka i kosmetyka.
Tak?
I prowadziłam jako dyrektor przez 5 lat tą szkołę.
A gdzież ona się mieściła?
Mieściła się w Domu Kultury w Gliniku.
Tu pierwszy raz słyszę.
No i proszę panią, i taka była sytuacja, że potem już, bo nie było informatyki w szkołach średnich, potem zaczęto już wprowadzać, no to młodzież poszła do szkoły, bo to bezpłatnie, a u nas było płatne. To była szkoła policealna o tych kierunkach, które wspomniałam, ale na zasadzie szkoły średniej. I potem wychodził dany absolwent jako technik informatyk.
Ale co, matura też była tam?
Nie, tylko były egzaminy. Był technik ekonomii, informatyk i technik kosmetyki. I wykształciłam dość dużo tych kosmetyczek. W Gorlicach są, pracują. I przyjechał w Jaśle i w sąsiednich tych okolicach.
A wróćmy do momentu, kiedy pani przyjeżdża do Gorlic. Jak pani wspomina ten pierwszy raz gorlicki?
No więc tak. No muszę w takim razie, jak już miałam załatwioną pracę, no to muszę się do tych Gorlic wybrać. Wsiadłam w pociąg w Dębi.
A słyszała pani w ogóle?
Gorlice znałam z liceum ogólnego, bo Gorlice, Jasło, Krosno to są tereny roponośne, więc tu była, tak to wiedziałam.
Aha, uczyła się pani tak.
Tyle tylko właściwie wiedziałam o Gorlicach, że tu są rafinerie, tu jest kopalnictwo ropy naftowej i tyle. O, jeszcze wiedziałam o fabryce maszyn górniczych, wiertniczych, które na tym terenie prosperuje ze względu na to, że potrzebny jest sprzęt do kopalnictwa. No więc przyjechałam, wsiadłam w Dębicy do pociągu, w Tarnowie się przesiadłam na Stróże, w Stróżach przesiadłam się do Zagórzan, z Zagórzan do Gorlic. Przyjechałam do Gorlic.
No właśnie, i co?
<laughs> No i właśnie tory się skończyły, mi się sobie to miało być jakieś dość miasto takie może jak Dębica, a tymczasem jakieś to miasto dość liche, że tory się tu kończą. No, a ja byłam właśnie Dębica to jest ośrodek, gdzie tory rozchodzą się do Mielca, Lublina, do Rzeszowa i do Krakowa. Wsiada się w pociąg, jedzie się do tego. Ja nawet do liceum dojeżdżałam pociągiem parę tam kilometrów. No i miasto zrobiło na mnie przygnębiające wrażenie. Pierwsze, nie było nigdzie kwiatów, żadnych skwerów, co dla mnie to było takie dziwne. Te domy takie, no różne, takie jakieś, no niezbyt takie ładne, ładniejsza była Dębica.
No a już internat jak zobaczyłam, no to już było zupełnie, zupełnie zaskoczenie wielkie.
Klęska?
Tak, klęska,
Jak wyglądał w takim razie ten internat?
no, w ten przybudowany budynek, gdzie była kuchnia, akurat wtedy truli muchy, niesamowity taki ten zapach i taki przygnębiająca, i ten duży budynek, i ten mniejszy budynek, jakoś tak to wszystko, nie wiem dlaczego, może byłam tak nastawiona, że to spotkam coś innego, a tu się nagle takie coś okazało. I jeszcze nie było dyrektora. Wysłali mnie do pana dyrektora, który mieszkał w Stróżówce na ulicy obecnej Sadowej. Chwilarz Ryszard.
Tak.
No. I ja do niego poszłam, a on mi mówi tak, żeby świecka szkoła, że no nie można chodzić do kościoła i tam takie rzeczy, takie czasy były.
No, takie te czasy, tak.
To też, no ale i przyjęcie, samo przyjęcie też niezbyt miłe, także jeszcze te wszystkie uwagi takie tak na mnie zrobiły wrażenie, że prawie przepłakałam, idąc z tej właśnie Stróżówki do stacji kolejowej, przepłakałam, że mi się tu nie podoba, że ja tu nie chcę pracować.
O, i co?
No, ale potem przemyślałam, że nie mam wyjścia. Trzeba jednak żyć i pracować i zarabiać. No, na pocieszenie to muszę powiedzieć, że potem Gorlice mnie tak zauroczyły. Organizowałam wycieczki, obozy wędrowne. Prowadziłam schronisko młodzieżowe w internacie w sezonie letnim. Przechodziły przez moje schronisko bardzo dużo obozów wędrownych z całej Polski. I dopiero wtedy, jak poznałam Beskid Niski, zaczęłam się rozglądać po tych wsiach, rozmawiać z ludźmi, czytać o Łemkach, które też w czasie studiów znałam. Zresztą znałam też, w czasie studiów poznałam wieś Szymbark, bo mój profesor, Jan Flis, na geomorfologii wykładał, że w Szymbarku jest osuwisko Szklarka, największe osuwisko, do którego może się kiedyś wybierzemy, tak nam powiedział.
Tak.
No to już wiedziałam. A będąc już w Gorlicach, przypomniałam sobie, że mi się bardzo podobały wiersze Wincentego Pola, że on tu mieszkał w Gliniku. Potem jeszcze o Kromerze też wiedziałam. Także no, zaczęłam się interesować i historią, i geografią, no jak mówię, właśnie tymi wycieczkami.
Głównie.
Czyli spędziła Pani już, no jest Pani gorliczanką, nie ma dwóch zdań, bo długo.
Tak, bardzo mi się spodobały Gorlice i już później nie chciałam się nigdy nigdzie wyjeżdżać, choć miałam propozycję, bo już chciałam tu zostać.
Tu Pani wyszła za mąż,
Tu wyszłam za mąż i tu urodziły się moje dzieci, czworo dzieci, dwóch chłopców, dwie dziewczynki i tu mieszkam i tu <laughs> chyba jak umrę, to będę pochowana na cmentarzu, na którym mam grobowiec.
czyli jest Pani gorliczanką, zdecydowanie.
Tak, jestem gorliczanką.
A chciałam zapytać,
Oprócz tego, że jeszcze chciałam powiedzieć, że oprócz tego to się wciągłam do pracy PTTK-u, chodziłam na zebrania i tam też organizowano wycieczki, także że też ta praca w tym PTTK-u to mnie tak mobilizowała do tego, żeby i pomagać w wytyczaniu szlaków górskich. No i tym jeździliśmy na...
a znała Pani profesora Gabriela?
A pewnie, bardzo dobrze.
Tak?
Tak.
Bo on też wytyczał szlaki, prawda?
Tak, i jeździliśmy na Magurę, tam organizowano wycieczki, nieraz jechałam tam na Magurę ze swoimi przyjaciółkami, tośmy sobie same piekły placki ziemniaczane i żeśmy zwiedzały. Jak przyjechała jakaś wizytacja z Rzeszowa, to mnie proszono, zwłaszcza jeden z panów, który się trochę zainteresował moją osobą, no to prowadziłam ich pieszo na Magurę, szlakiem tą żółtym przez Robską Górę i tak dalej, potem z powrotem też. Także, że
Czyli z powrotem wracaliście też na piechotę?
tak, że ja bardzo dużo właśnie w czasie studiów tyle wędrowałam po Polsce, całą Polskę prawie zeszłam na własnych nogach. Wszystkie góry wyższe zaliczyłam, Rysy i w ogóle polskie góry, i Lackową tutaj i tam i wszystkie, i Łysice i tak dalej, i tak dalej. Także i Wieżyce. Także tak, przeszłam, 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 tak.
Czyli jest Pani turystką.
No i tutaj bardzo dużo też zwiedzałam tych miejscowości. I jak poszłam pierwszy raz tu do Pętnej, do Izb, myślę, co się tu podziało z tymi, a przypomniałam sobie, że w czasie studiów pani profesor Dąbrowska, która później to organizowała takie sympozjum w Gorlicach, ona nas przecież mówiła o Łemkach i rozpływała się nad tymi Łemkami, że takich potraktowanych i tak dalej. Więc też postanowiłam sobie zbadać dokładnie sprawę Łemków i tych wsi, które są opuszczone. Są tam tylko drzewa owocowe i gdzieś studnia, a tak to już wszystko zniszczone, a tam były dawniej wsie.
No.
A wróćmy do opowieści o Gorlicach.
No.
Pani przyszła do pracy do internatu. Czy ten internat już działał jakiś czas?
Tak, działał.
Jak wyglądała ulica Węgierska z czasów, kiedy pani tam pierwszy raz trafiła?
Więc ulica Węgierska była taka. Była mleczarnia. I tu zaraz jak się skręcało na to, no to był właśnie ten pomniczek tam, że gdzie zapłonęła pierwsza lampa naftowa.
Tak.
To wiem, że tam potem jeszcze to było, ta figurka została tak ładnie odnowiona i posadzono tam krzewy. To było na początku ulicy tej. A w tym budynku, który przylega na rogu właśnie Węgierskiej, to było przedszkole. Tam chodziły moje dzieci do przedszkola.
Ale w którym budynku?
W tym, jak się tu skręca już na Węgierską z ulicy Kościuszki, to ten budynek tu jest tak,
Po prawej, tam gdzie jest poczta dzisiaj?
po drugiej stronie.
Po drugiej stronie.
No był już blok wybudowany tu, po drugiej stronie takie domy były, pamiętam, potem dopiero wybudowany ten dom państwa córki Śliwów i mleczarnia.
Tak.
No to mleczarnia, ten budynek mleczarni to dawniej była bursa męska. I tam właśnie, pamiętam, byłam raz w towarzystwie księdza Ryby, proboszcza naszego i księdza Grybosia i oni opowiadali, że mieszkali tam jako studenci, jako uczniowie szkoły.
W bursie, tak.
Tej bursie właśnie ten. No a teraz jest tam właśnie galeria na tym miejscu. Była mleczarnia, pracowali tam bardzo, bardzo dużo ludzi przecież pracowało i taka była prężna ta mleczarnia. No, po drugiej stronie był internat. Obok internatu była taka, ten domek taki, w którym mieszkała taka pani Sopalowa, a teraz ten dom jest przychodnia dziecięca i okulista jest tam w tym. Dalej za tym właśnie przed internatem były takie wielkie magazyny i tam były meble, sprzedawano meble.
Przed...
Przed internatem tu był już internat, a tam właśnie z tyłu się wchodziło, jak ten domek mały Sopalowej był, w której mieszkała, potem tam były takie magazyny meblowe. I przyjeżdżały samochody brać meble i przywozić. Tak. Tutaj jak się skręca na Pocieszkę, to był taki stary dom, mieszkali tacy małopolscy z rodziną. Potem ten dom zburzono i wybudowano dom duży, dużą kamienicę. No i tu stworzono to Pocieszka, Latasiewiczowie. Potem tam dalej, to pamiętam, tam dalej mieszkał, tylko zapomniałam, taki pan, który jak ja zaczęłam pracę, ja wiem, może po miesiącu, on zmarł, był wielkim działaczem takim, Chyba komunistycznym, bo był świecki pogrzeb i nas wysłali jako delegacja, żeby wzięła młodzież i poszła na ten pogrzeb. I tam ten dom taki stoi teraz, nie wiem, czy w tym tam jest przychodnia, to już nawet nie pamiętam. Węgierska ulica znana z tego, nazywa się Węgierska, bo był handel Gorlic z Węgrami.
Tak, trakt węgierski.
Trakt węgierski właśnie, no.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, kto pracował w internacie?
Pracowała taka pani Zabierowska, takich bardzo bogatych ludzi Zabierowskich, którzy mieszkali w rynku.
Nie pamięta pani imienia?
Maria Kosibowa Helena pracowała w kuchni jako intendentka.
Maria.
No i kucharki się tak zmieniały ciągle.
A pani Zabierowska była wychowawczynią?
Była wychowawczynią, tak.
Ale mówiła pani, że dwie wychowawczynie.
No to tak, ale to już wtedy inne wychowawczynie to już były takie dochodzące. Nie było stałej.
Aha, aha.
Ta była stała, miała etat, no. Taka starsza pani, która o właśnie tak z młodzieżą robiła takie prace ręczne, pracowała wcześniej w Łodzi, taka samotna osoba.
Internat był...
Wiem, że jej rodzice zajmowali się, byli masażami. I była to jakaś bogata rodzina, bo to byli ci Zabierowski, jeden z braci był tym, właśnie tym profesorem, uczył u nas w szkole, a tamci też byli też. Jeden Zabierowski był budowlańcem, mieszkał nawet na ulicy Węgierskiej.
A jak wyglądało życie w internacie?
No pobudka była o godzinie 7, śniadanie, potem wymarsz do szkoły. Wcześniej się chodziło do szkoły, tak jak mówiłam, przy obecnym domu z Połem. A potem jak już wybudowano naszą szkołę nową na ulicy Ariańskiej, no to bardzo blisko mieliśmy do Ariańskiej, do szkoły. W szkole, no, po szkole przychodziła młodzież na obiad, potem był o godzinie 15 zaczynała się nauka indywidualna, ale na wspólnej sali. Potem kolacja, w czas wolny dla młodzieży.
O której...
No, kolacja przeważnie o 19 i potem czas wolny. Młodzież się uczyła, jeżeli ktoś chciał, to się uczył. Oglądali telewizję. Czasem tam organizowano sobie takie zespoły recytatorskie i takie teatralne prowadziła pani Maria.
A cisza nocna?
No i cisza o 22.
22.
Tak, już była cisza nocna.
Na niedzielę.
No i z początku to były takie zaostrzenia, że można było raz w miesiącu tylko jechać do domu, ale potem to się zmieniło Na każdą niedzielę, jeżeli młodzież chciała, to mogła jeździć.
I sami mogli jechać, czy...
Tak, sami mogli jechać, a wcześniej, jak mówię, właśnie raz w miesiącu, chyba że rodzice zwolnili, że była jakaś sytuacja, bo na przykład było dużo młodzieży tej łemkowskiej, mieli święta w innym terminie, to rodzice przyjeżdżali, żeby wtedy i wtedy zwolnić, bo mają święta. No myśmy szli na rękę i zwalniali młodzież.
Mhm, no tak.
No.
Mówiła Pani o tym, że dobrze znała Pani profesora Gabriela.
Tak, profesora Gabriela bardzo dobrze znałam. Był właśnie nie tylko działaczem takim turystycznym, przychodził też na zebrania do PTTK-u, ale go znałam też, bo często właśnie rozmawialiśmy tam, on rozmawiał na różne tematy odnośnie biblioteki, książek. Znałam też jego żonę, artystkę, malarkę, jej obrazy, które malowała. Wiem nawet, gdzie jest pochowany. Czasem się tam zatrzymam.
Tak?
No. I tablica piękna jest w bibliotece właśnie jemu poświęcona.
Tak, no jest, biblioteka jest imienia, jego imienia, tak.
Tak, jego imieniem właśnie, bardzo fajnie.
Dobrze, to na razie w takim razie dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego.